Witajcie, moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest 15 dzień września, piątek, piąteczek, piątunio, a zarazem ostatni dzień, kiedy mogę w spokoju wybrać się do Cieszyna, aby załatwić to, co mam załatwić. No i <clears throat> chcąc nie chcąc, więc postanowiłem wyruszyć w drogę. Spakowałem wszystko, co potrzebne, GoPro, aparat, sprawdziłem na Google Maps drogę tam, gdzie mam trafić. No i wyruszyłem. Pierwszy etap mojej podróży to dostanie się na dworzec MDA, czyli dworzec autobusowy w Krakowie. No i właśnie widzicie jazdę, fascynującą przygodę w autobusie.
Tak będzie jeździli. Kurwa, nie mają co robić. Chuje. Zawsze coś nie ulepszają na tej pierdolonej autostradzie, szczególnie sobie. Kaczor powinien ich wypierdolić.
No i dojechałem na dworzec za kwotę 35 zł. Kupiłem bilet <clears throat> do Cieszyna. Wsiadłem w autobus, jak widzicie, odjeżdżał on z tak zwanej dolnej płyty, czyli troszeczkę przypominało to jakieś podziemia, no ale nieważne, co przypominało, bo nie przyszedłem tam podziwiać widoki, tylko zająć miejsce w autobusie i pojechać. Przede mną 2,5 godziny tłuczenia się w autobusie. Za chwilę też usłyszycie taki miły, serdeczny początek podróży, czyli pełne ciepła i dobrych emocji słowa pana kierowcy skierowane do studenciaka, który o mało nie wszedł pod autobus. No i pojechałem.
Zbity ryj, kurwa, się kazać połowę pieniędzy oddać. Kurwa, cwelu jebany. Nie masz którędy chodzić? Tam masz pasy. Nie masz którędy chodzić? Nie masz którędy chodzić? Debil to ty jesteś, kurwa.
Pod koniec podróży autobusem już zaczynało mnie boleć siedzenie i plecy, no ale w końcu jakoś dojechałem. Autobus zatrzymuje się w miejscu, które bardzo na wyrost nazywa się Centrum Przesiadkowe w Cieszynie, bodajże na ulicy Jana Machejdy. Ale nie, przepraszam, to jest jeszcze ulica Hoffmana.
Po wyjściu z centrum przesiadkowego, na którym, jak się później okazało, nie można kupić biletów, ruszyłem ulicą Jana Machejdy w kierunku ulicy Zamkowej. Ulica Jana Machejdy nie robi najlepszego wrażenia, bo o ile w pobliżu dworca są jeszcze jako takie kamienice, to potem obraz nędzy i rozpaczy, odrapane, <clears throat> pokryte wulgarnym, prymitywnym graffiti, tynk odpada, jacyś tacy dziwni ludzie tam się kręcą, tacy brzydcy, dziwnie ubrani, jakiś pies leżał sobie na środku jezdni. No, miałem wrażenie, że się przeteleportowałem do Ameryki Południowej. Być może zobaczycie, że ruchy moich ust nie pasują do ścieżki dźwiękowej. To prawda, ponieważ oryginalna ścieżka dźwiękowa niestety nie nadawała się do publikacji, bo jadące samochody, które widzicie, zagłuszały to, co mówię, więc musiałem wyciąć ścieżkę dźwiękową i podmienić na wcześniejszy, na inny klip dźwiękowy. No, zobaczcie, to miejsce, gdzie jestem, to Most Przyjaźni. Tutaj przebiega granica pomiędzy Polską a Czechami. Tak więc zaraz będę w Czechach. O, widzicie, tu jest granica. No i już jestem w Czechach. Teraz więc zostaje nie pobłądzić i trafić na rynek po czeskiej stronie, co nie może <laughs> nie być łatwe, bo napisy są po czesku. Patrzcie, co ja tu napisałem. Jezu, co za debil tak Aha, to ja pisałem, dobra. Trochę niewyraźnie. Czyli mam zejść z mostu Przyjaźni i znaleźć ulicę Chlarnitr.
Ja pierdolę, czekam na łyskiego, kurwa.
Chlarnitr. Co to może być? I tutaj... O, jest. Jest ta ulica, tylko sobie niewyraźnie napisałem. Nie Chlarnitr, tylko Chlawnitrida. O, i tędy do ulicy Odboje. No dobra.
Patrzcie, sklepik z marihuaną. W Czechach posiadanie niewielkiej ilości marihuany jest legalne, ale przypomniało mi się, że muszę kupić magnes na lodówkę. Czekajcie. No. Już kupiłem. Wiecie co, bo mamy w pracy, tam gdzie pracuję, mamy taki zwyczaj z kolegą i koleżankami, że jak ktoś jest gdzieś w innym mieście, to kupuje magnes na lodówkę i potem te magnesy przylepiamy sobie do kasy pancernej, czy szafy pancernej. O, ja też kupiłem. Bardzo fajnie, żeby się tylko nie połamał po drodze. Sklep, gdzie kupowałem, był prowadzony przez rodzinę Wietnamczyków, ale po polsku rozumieli i po czesku. No i fajnie. Teraz, żeby tylko nie przegapić ulicy Odboje, bo jeszcze tego mi brakuje, żebym błądził po Czechach. W sumie to nie jest to jakiś sposób na spędzenie czasu. Chciałbym załatwić i iść do domu. Czekajcie, tam jest jakaś tabliczka. Bożkowa, Bożka. No dobra. To jeszcze nie odboje. W sumie to gdybym pomyślał, to bym sobie mapę wydrukował, widzicie. Patrzcie, czego to człowiek nie robi, żeby takie najprostsze rzeczy załatwić. Co to się trzeba nachodzić? Coś mi się nie podoba, bo już za długo idę tą ulicą, cholera.
Ale muszę wam powiedzieć, że w Krakowie jakoś ładniej jest. Przynajmniej, no nie licząc Podgórza. Ale poza Podgórzem budynki są czystsze. Jakoś tak schludniejsze wrażenie się ma. Kolejna przecznica. Co to będzie? Sokoła Tumy. Co to był Sokół Tuma? Czekajcie. Co zaraz pod pachę, bo zobaczę na Google Maps. No właśnie, tutaj na chwilkę utraciłem orientację w przestrzeni. No, że tak powiem, okazuje się, że Google Maps nie działało mi w Czechach, nie wiem dlaczego. Ale w każdym bądź razie uważne rozejrzenie się wokół siebie niestety też nie dało żadnych pozytywnych efektów. Dopiero wtedy przypomniałem sobie, że przecież mam na sobie okulary do czytania. No, a w nich to na daleko to prawie w ogóle nic nie widzę. Więc zmieniłem okulary, rozejrzałem się uważnie raz jeszcze i zobaczyłem, że ulica właściwie nie Odboje, tylko Odboja, czyli ruchu oporu, znajduje się zaraz po przeciwnej stronie skrzyżowania, tak po przekątnej. No i gitara. Od tej pory już droga była prosta i przyjemna. No, już załatwiłem, co miałem załatwić. Właściwie to można już by było wracać. Pewnie wiatr słyszycie, ale nic na to nie poradzę. Mogę usiąść ewentualnie inaczej. No, natomiast powiem wam, że trochę źle zrobiłem, że nie kupiłem sobie takiego uprzęży takiej, żeby móc sobie GoPro zamontować na łbie. To by mi znacznie ułatwiło. No i patrzcie, to jest właśnie prawo Murphy'ego.
Dobra, spoko. Ja ci dam jeszcze ten, bo ja mam paragraf za dzisiaj, wiesz, bo byłem z młodym przychodni. No, dobra, to będę ci dzwonił, hej.
To jest, moi drodzy, prawo Murphy'ego. Jak tylko wyciągam kamerę, to zaczyna wiać. Słyszeliście? Pan dostał paragraf, bo był w przychodni. No, co za czasy. W tych Czechach to chyba jest jeszcze gorzej niż u nas. Poszedł sobie człowiek z dzieckiem do przychodni i go wyhaltowali. No, a ja sobie usiadłem, bo mnie nogi rozbolały.
Znaczy nie to, że może rozbolały, ale nigdzie mi się nie spieszy, to sobie odpocznę, bo przede mną długa... Czekajcie, żebym sobie magnesu nie połamał, ja pierdzielę. No, przede mną długa droga i to pod górę. Podejrzewam, że potem będzie ten film wymagał... Czekajcie. A, musiałem zapiąć plecak. Ten film pewnie będzie wymagał montażu. Być może będę musiał podłożyć osobno dźwięk, bo nie wiem, jak się z tym wiatrem i z samochodami nagra, czy będę słyszalny. Natomiast to, o co mi chodzi, moi drodzy, to jest taka znana prawda, że warto zawsze wyjść z domu, pojeździć, coś zobaczyć, bo od siedzenia w domu to nic dobrego nie wyjdzie. Można co najwyżej sobie w internecie coś obejrzeć. Skoro już tutaj jestem, to powiem wam, że postaram się jeszcze dotrzeć do wieży piastowskiej i rotundy, tej, która jest na banknocie 20-złotowym. No tak, zdecydowanie, gdybym miał GoPro na głowie, to byłoby mi znacznie, znacznie wygodniej. Ale pokażę wam, jak wygląda rynek. Patrzcie, rynek fajny, taki troszeczkę jak w Krakowie, tylko że mniejszy. No i napisy są po obcemu. No, przypomina mi to rynek na Kazimierzu. Ale znowu zrobię cięcie, bo w sumie to nie mam już nic do powiedzenia i do pokazania. Jeżeli uda mi się dotrzeć pod rotundę i wieżę piastowską, to znowu wam ją pokażę. W drodze powrotnej na dworzec zwiedziłem oczywiście wzgórze zamkowe i rotundę znaną z banknotu 20-złotowego oraz wieżę piastowską. Niestety w tym momencie nie wiem, dlaczego moja kamera przestała nagrywać. Ogólnie zauważyłem, że nie jestem do końca zadowolony z GoPro, ponieważ zdarza się, że coś chcę nagrać, a tu niestety kamera odmawia posłuszeństwa. Niby nagrywa, a jednak nie nagrywa. Bardzo, bardzo żałuję. No natomiast udało mi się oczywiście znaleźć zdjęcie na Wikipedii. To, co widziałem, to jednak nikt mi tego nie odbierze. Fajnie było, tylko że słuchajcie, zbliżała się godzina 14, bo kiedy stałem sobie na wzgórzu zamkowym przed wieżą piastowską, to było, zdaje się, za 15 druga.
A o 14 miałem autobus z powrotem do Krakowa, więc ruszyłem czym prędzej w kierunku dworca. Obejrzałem oczywiście wieżę, obejrzałem rotundę, obejrzałem armatkę, która stoi pomiędzy nimi, ale na samą wieżę już nie wchodziłem, chociaż dało się, bo było czynne, ale nie chciałem na kolejne godzinę czy dwie utknąć w Cieszynie, czekając na drugi, następny, znaczy nie drugi, tylko następny autobus. Na dworzec autobusowy dotarłem minutę po 14, ale się nie spóźniłem, ponieważ bardzo dużo ludzi wsiadało, więc akurat zdążyłem. Tak jak wspominałem wcześniej, okazuje się, że na tak zwanym centrum przesiadkowym w Cieszynie nie da się kupić biletów. Dlaczego? Nie wiem. No i pojechałem z powrotem. Myślałem, że droga powrotna zajmie mi mniej więcej tyle samo, co droga w tamtą stronę, czyli około 2,5 godziny. Nic bardziej mylnego, moi drodzy, srogo się rozczarowałem, ponieważ w Polsce jest tak, że zawsze coś musi być rozkopane, bo inaczej by było nieważne. Tym razem była rozkopana autostrada z zachodu na... Co ja gadam? Z Cieszyna do Krakowa. <clears throat> Więc droga powrotna zajęła nam dużo, dużo dłużej. W Krakowie na dworcu MDA z powrotem byłem o godzinie 17:30. No, w domu, w mieszkaniu około 18:00. Trochę długo to zajęło, ale trudno, nic już nie byłem w stanie na to poradzić. Po całej tej wyprawie jestem zadowolony i przede wszystkim zawsze warto wyjść z domu, coś zobaczyć, coś zwiedzić. Następnym razem muszę tylko ogarnąć te problemy z kamerą. Nie wiem, dlaczego kamera nie nagrywała. Bardzo bym nie chciał musieć kupić nowej kamery, bo za to dałem 1500 zł. Więc oczekiwałbym, że za tą cenę będzie dobra. No ale jak będzie, to zobaczymy. W przyszłości bardzo możliwe, że jeszcze gdzieś pojadę, tylko wiecie co, to trochę jest tak, że trzeba sobie wymyśleć jakieś miejsce, do którego się jedzie, nie tak jeździć i dopiero na miejscu się zastanawiać, co robić. Trzeba mieć jakiś plan na tą podróż. No ale jak jakiś plan mi przyjdzie do głowy, to pewnie go zrealizuję. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam. Strzałka.